Witam Was serdecznie w filmiku o pielęgnacji tych oto kłaków, ponieważ bardzo duża część osób często mi pisze, że mam ładne włosy lub coś w tym stylu. Dla niektórych pewnie nie będą ładne, ponieważ są mało wystylizowane, dla niektórych jednak są i pytacie mnie, co ja z tymi włosami robię, jak o nie dbam, więc postanowiłam nagrać taki krótki filmik o mojej pielęgnacji włosów. Będzie krótki, <laughs> ponieważ nie ma tego zbyt dużo i myślę, że to jest właśnie klucz do sukcesu. Więc historia moich włosów jest taka, że jako małe dziecko miałam włosy non-stop tej długości. Wszyscy myśleli, że jestem chłopcem. Miałam włosy dosyć mizerne wtedy i moja mama jeszcze tą starą taką szkołą obcinała mi je w kółko, żeby stały się grubsze. Ludzie mówią, że to jest przesąd i że to w ogóle nie działa. Jednak mam <laughs> wrażenie, że to jednak działało, bo z mizernych, chudych takich kudełków, jakie miałam jako małe dziecko, później w późnej podstawówce i w gimnazjum miałam po prostu taki naprawdę gruby pęk ciężkich włosów, które jak się je tak upuściło, to jak się robiło coś takiego, to leciały po prostu jak takie ciężkie włosy z reklamy. To była młodość, młodość <laughs> niestety odeszła i już tak nie jest, ale nadal są w dosyć dobrej kondycji. Więc myślę, że w jakiś tam sposób to jednak działało. Później w gimnazjum właśnie zapuściłam sobie włosy dłuższe niż do pupy, takie, na których się siadało, i podejrzewam, że to był taki bunt dziecka, które zawsze chciało być księżniczką, jak było malutkie, chciało mieć długie kudełki, a nie miało, miało ciągle obcinane włoski na chłopca i że to właśnie o to chodziło, więc miałam włosy niesłychanie długie. Ale potem poszłam do fryzjera, który <laughs> powiedział mi dosłownie, że wyglądam w tych włosach jak kaczka, że jestem za niska na taką długość włosów i że radzi mi je ściąć. I ściął mi je wtedy dotąd. Długo chodziłam z taką długością, naprawdę ją lubiłam, potem coś mi się znudziło i obcięłam się totalnie na krótko, po prostu na chłopaka, nie dało się w ogóle zrobić kitki. Później znowu zapuściłam włosy, mniej więcej do takiej długości, znowu przez parę lat ją trzymałam i jakieś 2 lata temu, 2,5 roku temu stwierdziłam, że dobra, zapuszczamy włosy. Jak zaczęłam prowadzić kanał, miałam włosy dotąd. Teraz mam włosy prawie do pupy, nie zapuszczam ich już do takiej długości, jak to było wcześniej, bo uważam, że faktycznie to była przesadzona długość i to było niekorzystne, więc cały czas je podcinam i już dłużej niż do prawie pupy, do odcinka lędźwiowego nie rosną. Jeżeli chodzi o stan moich włosów, o ich kondycję, to uważam, że jest całkiem niezła. Ja włosów, no wiadomo, gdybym je teraz wyprostowała, to byłyby takie śliskie jak tafla, wyglądałyby całkiem inaczej, jednak ja ich nie stylizuję, <clears throat> o czym zaraz Wam jeszcze powiem. Ale jako dowód tego, że ta kondycja jest całkiem znośna, chcę tylko powiedzieć, że w okolicach Gwiazdki byłam u fryzjera w Polsce i gotowa byłam wtedy na to, że obetnę je naprawdę sporo. Powiedziałam fryzjerowi: proszę obciąć wszystko, co jest niezdrowe, rozdwojone, nieestetyczne, bo ja chcę wyglądać jak człowiek, który o włosy zadbał, a nie jak człowiek, który wyszedł prosto z dżungli i po prostu nigdy się nie czesał. No i fryzjer <laughs> ogląda, ogląda te włosy i mówi: no to podetniemy 3 centymetry.
No i na tym się skończyło i faktycznie uzyskałam efekt, którego chciałam, czyli włosy przestały wyglądać jak takie rozczapieżone, bez ładu po prostu tatałajstwo i zaczęły wyglądać tak, jakby troszeczkę je ktoś wystylizował. Jednak fryzjer właśnie wtedy powiedział, że on widzi, że włosy nie są farbowane, nie są stylizowane, nie mają na sobie ciężkich kosmetyków na co dzień, więc po prostu nie ma szans, żeby one były mocno zniszczone. I jeżeli zależy Wam na włosach zdrowych i długich, to to jest klucz do sukcesu. Jeżeli chcecie na co dzień wyglądać super ekstra, mieć świetną fryzurę, to nie bawcie się w bardzo długie włosy, bo będzie Was to kosztowało wiele zachodu i nie ma to sensu. Wtedy lepiej po prostu mieć krótką fryzurkę i bardzo fajnie ją stylizować. Ja jestem za leniwa na takie klimaty, ja rano wolę robić posiłki, wolę ubrać się i jechać do pracy, niż stylizować sobie włosy, więc no po prostu taki jest mój osobisty wybór, wolę iść w tę stronę. I czego ja używam na co dzień do włosów? Więc tak, tak jak już wiecie, nie układam ich, nie suszę suszarką. Następna rzecz, czyli myję włosy wieczorem, idę spać często w mokrych włosach, rano je po prostu rozczesuję, nie suszę włosów suszarką, nie używam prostownic, lokówek, żadnych tego typu rzeczy, nie układam włosów, nie lakieruję włosów, nie farbuję włosów. Myję je wieczorem, używając jakiegoś po prostu szamponu. Nie mam jakichś super ulubionych, do tej pory miałam ulubione Aussie, ale tak długo ich używałam, że przestałam zauważać ten ich efekt, więc teraz je odstawię na jakieś, nie wiem, 4 miesiące czy coś takiego, żeby może później móc powrócić i znowu mieć ten efekt wow. Więc szampon powiedzmy nieistotny, myję <laughs> włosy normalnym szamponem wieczorem. Myję włosy co drugi dzień. Jak byłam młodsza, myłam włosy codziennie, ponieważ mi się przetłuszczały. Teraz myję włosy co drugi dzień. Grzywkę do niedawna jeszcze musiałam myć codziennie, a teraz też myję ją co drugi dzień. Chyba że jest bardzo gorąco, wiadomo, się pocę, tak jak teraz jest <laughs> bardzo gorąco, nie wiem, w jakim stanie jest ta grzywka, no ale nieważne, to wtedy myję ją również codziennie. Co drugi dzień myję włosy, więc zawsze używam szamponu co drugi dzień. I tak mniej więcej co drugie mycie staram się nakładać jakąś maseczkę, odżywkę, coś takiego. I z maseczek polecam Wam bardzo maseczkę, którą już zużyłam, tutaj już niestety nic nie ma, Denko, które też pokaże się niedługo na kanale. I to jest maseczka Delia Cameleo, to jest maseczka keratynowa, skład ma straszliwy, z tego co ja się orientuję, chociaż ja się średnio orientuję, ale no nie jest to jakiś tam naturalny skład, jest tu mnóstwo różnych dziwnych rzeczy. Może one są dobre dla włosów, ja naprawdę nie mam wiedzy wielkiej na ten temat. Jednak ta maska działała na moje włosy świetnie. Były takie grube, mięsiste i takie ciężkie, takie jak ja lubię. Ja lubię takie włosy, trzeba też takie lubić. Niektórzy wolą, żeby włosy były takie leciusieńkie, ale ja lubię, kiedy objętość pochodzi z włosa, a nie z napowietrzenia. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Lubię, kiedy włosów jest na tyle dużo, że mają objętość, a nie kiedy jest 5 włosów, a po prostu je nakręcimy i udajemy tę objętość. Ja po prostu lubię takie włosy. I ta maska dawała mi taki efekt, poza tym pachnie nieziemsko. Więc tego używam mniej więcej co drugie mycie. Teraz tego nie mam, używam jakiejś innej maski do włosów. Teraz idę spać bez rozczesywania włosów. Nie rozczesujemy włosów, kiedy są mokre, ponieważ one są wtedy spuchnięte i bardzo łatwo te łuski wszystkie popodrażniać i włosy będą takie rozczapieżone, nie będą gładkie i lśniące, więc nie rozczesujemy włosów na noc. Idziemy spać. Staramy się, żeby nie były super mokre, no ale w moim przypadku to za bardzo nie przeszkadza. I rano spryskujemy włosy odżywką w sprayu jakąś. Ja mam nadal jeszcze troszeczkę tej odżywki Kameleo, to jest komplet, więc jej używam. Spryskuję tam dosłownie, nie wiem, 7 psików na tę długość włosów i wtedy włosy dopiero rozczesuję. I ja rozczesuję włosy szczotkami Tangle Teezer. One są takie bardzo nietypowe, słyną z tego, że włosów nie wyrywają, że je rozplątują. Faktycznie działają super, ja mam je od 8 miesięcy i jestem bardzo zadowolona i widzę poprawę w kondycji moich włosów również. I taką możecie kupić te szczotki od 30 zł na różnych stronach internetowych. To jest moja codzienna, taka zwykła czarna. Jeżeli jestem w podróży, to mam taką. Niedawno ją sobie kupiłam, ona ma taką przykrywkę, dzięki czemu nam się te włoski tutaj po prostu nie uszkadzają. I to jest moja podróżna szczoteczka. I ją kupiłam stosunkowo niedawno, nie wiem, czy już to <laughs> powiedziałam, nie wiem, co mówię w zasadzie. I bardzo Wam te szczotki polecam, są troszeczkę droższe niż zwykłe szczotki, owszem, ale starczą Wam na wiele lat, więc nie jest to w zasadzie duży wydatek. Więc włosy sobie rozczesujemy, rozczesujemy, rozczesujemy. I następna rzecz. Jeżeli macie problemy z końcówkami, polecam Wam używanie jakiegoś serum na końcówki. Ja mam serum, które kupiłam u fryzjera, ono było dosyć drogie, ono kosztowało 80 zł czy coś takiego, ale na pewno można kupić jakieś inne. On po prostu po podcięciu mi włosów nasmarował moje włosy tym serum i nie dość, że to ślicznie pachniało, to naprawdę efekt był spektakularny. Ja nie umiem sama sobie tak dobrze <laughs> nasmarować włosów, ale też jako tako mi to wychodzi. I to jest serum z olejkiem arganowym firmy Montibello. Polecam Wam, ale możecie też spokojnie używać innych odpowiedników. To ma być po prostu dosyć takie lepkie, lekko oleiste serum, które wcieramy dosłownie jedną pompkę, wcieramy sobie tak w końcówki odtąd. I następna rzecz, jeżeli macie takie długie włosy, to noszenie ich ciągle rozpuszczonych to jest udręka, więc ja do pracy zawsze praktycznie robię sobie albo warkocza na bok, albo warkocza takiego normalnego do tyłu, albo wysoką kitkę, albo koczka. Staram się, żeby te włosy były zapięte. Poza tym pracuję w laboratorium i nie mogę mieć rozpuszczonych włosów, jak wchodzę do laboratorium, bo jest to po prostu niebezpieczne. Ale dzięki temu zabiegowi włosy nie ocierają się o ciuchy, o siebie nawzajem, o nasze ciało i nie niszczą się tak bardzo, czyli też dbamy o ich kondycję przez to.
I to by było na tyle, <laughs> czyli bardzo prosta, bardzo krótka, bardzo podstawowa pielęgnacja i moim zdaniem to jest klucz do sukcesu. Miałam również taki okres w życiu, kiedy stwierdziłam, że moje włosy są przeciążone i przez jakieś 5 miesięcy nie używałam żadnych odżywek, żadnych sprayów, nic takiego, tylko szampon. Wtedy miałam włosy tej długości. Powiem Wam, że to też się świetnie sprawdziło. Jeżeli czujecie, że Wasze włosy są już klepnięte i nie mają energii, możliwe, że one są po prostu zapchane wszystkimi rzeczami do stylizacji i trzeba dać im troszeczkę odpocząć. Teraz nie mam tego wrażenia, bo też używam bardzo mało tych kosmetyków, więc używam ich po prostu cały czas i nie zmieniam tej pielęgnacji. Więc to tyle. Mam nadzieję, że paru osobom przydał się ten filmik, bo naprawdę bywacie ciekawi mojej pielęgnacji włosów i dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!